Elo, z tej strony ja, ziomalek sto trzydzieści dwa. Czemu pokazałem twarz? Hmm. Bardzo ciekawe, bo chciałem, bo to jest bez sensu nie pokazywać twarzy, żebrać łapki. Dobra. No ale zakładam, y, teraz już sobie utworzyłem drugi kanał na YouTube. Do tego na komputer i nazywa się ziomalek sto trzydzieści dwa Gaming. I tutaj będę nagrywał gry dla was i takie tam będziecie mogli pisać propozycje, co nagrać. Na telefonie chyba tylko konsolę będę tam nagrywał. Aha, i jeżeli y, mówiłem może prawie rok temu, że będzie Watch Dogs i na razie nie wiem, może Watch Dogs kiedy indziej nagram, bo na razie po prostu nie chce mi się. No ale no, spokojnie się nagra i będzie jolo. No, no to to było takie info typowe na YouTube i na razie. Witam was na drugim kanale.